Witam ponownie. Ym, kończymy tę misję na szybko. Nie lubię robić takich długich odcinków. A ten też jeszcze dycha. Schowani na zewnątrz. Ciebie tutaj. Daj, pogoń, pogoń, pogoń. Co ty deszczu szczęścia nie rób, bo to chyba ich uspokaja. Kurde, na dworze nic nie mogę mu zrobić. Idzie gdzieś, debilu. Się gapisz bezsensownie. No, muszę tylko resetować stopera. No. Tutaj na przykład wejdź. Drgawek ci zrobi miłe powitanie. A, przestraszył się tej frajerki. Wibracje, żywiołek powietrza, który używa mocy dźwięku. To jest dla mnie bardzo dziwne. Mm, tylko jedna dynia za czas. Szkoda, ale ogólnie wszystkie duchy uwolnione. Dobra, teraz idziemy do kolejnej misji. Zło puka tylko raz, która jest tą jedną z tych bardziej skomplikowanych misji. Gdzie trzeba będzie dużo pomocy śmiertelników. A ja sobie przegryzę M M M C.
W tym domu mieszkała kiedyś przemiła starsza pani, która uwielbiała przyjmować gości. Jednak z czasem umysł jej się mącił i coraz trudniej było jej się rozstawać z odwiedzającymi ją gośćmi. Dlatego zamiast cukru zaczęła sypać im do herbatki arszenik. Trudno ją winić, po prostu chciała mieć pewność, że zostaną dłużej. Nieskończenie dłużej. Wydarzenia te poważnie zachwiały delikatną psychiką domu. Mury nie są wprawdzie obdarzone świadomością w pełnym znaczeniu tego słowa, ale to nie zwalnia od obowiązku troszczenia się o to, co nienamacalne. Niech śmiertelnicy ujrzą kościotrupy i dowiedzą się o skrzętnie skrywanych okropnościach.
Dobra. Kogo tutaj weźmiemy? On nie będzie nam potrzebny. On też, my tu nie będziemy straszyć. Przede wszystkim straszyć troszeczkę i do tego wystarczy nam Buu. My będziemy ich Musieli podejść. No, wielonóżka. Ci, ci zapewnią nam plazmę, bo też będzie konieczna.
Pokaż śmiertelnikom ukryte kościotrupy.
Więc siedzę sobie na dachu, naprawiam lichą antenę i tak sobie myślę, że wieszak na ubrania lepiej by się nadawał. Nagle zaczynam czuć się niewyraźnie. Myślę sobie, może starsza pani wlała mi do herbaty skwaśniałego mleka.
Jakaś apa.
A tu jak nie eksplodują mi wnętrzności. Bum! Złapałem się komina, no i teraz w nim tkwię. Może podasz mi pomocną dłoń?
Chętnie. Tak, yy, tej misji najgorsze jest to, że aby wygrać misję...
Witam pana lub panią.
Nie chcę się nawet jej słuchać, kretynka. Mm, aby wygrać misję wystarczy pojawi pokazać dwa szkielety, a duchy są trzy, więc trzeba zawsze z jednym się streszczać.
Kiedy wpadłem na prawidziej boiler.
Ja zawsze zaczynam od Maxi Factor. I w tym celu będę potrzebować kogoś, kto rozwali drzwi i y, powiadomi kogoś y, i wtedy jakaś panienka musi podejść i użyć pudru tej suczy.
Czy ja mnie wystarcza?
Wtedy będzie wolna. W związku z tym ja w tej chwili wyłączam nagrywanie i czekam, aż ktoś tutaj podejdzie, żeby tego użyć. Dobra, ktoś idzie, szybko, fascynacja. Znowu jest stoper. Tak, ty musisz, kolego, przede wszystkim to rozwalić, chyba że on będzie na to za słaby. Jesteś ciotą, czy nie? O, kiedy to rozwali. O, i teraz to zostawił. I teraz jak będzie na tym piętrze jakaś panienka, ta, ta, bądź ta, yy, wezwiemy, użyjemy ciekawości, o właśnie jedna idzie. I ona wtedy tam podejdzie i się... i zrobi co trzeba, no. Kiedyś się sporo trudziłem z tą misją. No i teraz już mam tutaj wyćwiczony schemat. No. Ciemno jest tu, co? Teraz już, pier dobra, pierwszy duch mamy, ma, pierwszego ducha mam uwolnionego. Ta tutaj robi już co trzeba. Oj.
Być może ten róż pasowałby idealnie, gdyby miała...
Dobra, dobra. Nie lubię takich domokrążców. O. E, teraz musimy się zająć tym kolegą. E, jak go uwolnimy? Najpierw trzeba obniżyć to.
Zdaje się, że brakuje. Nie, mnie nie do.
Okej. I teraz e, zjechał ten szkielet troszeczkę niżej. Musimy sprawić, żeby tutaj było zimno. Lodowy oddech. Tego może połączymy... Nie, nie mam, nie mogę. Dobra. Jest im tutaj chłodno. I jak co, to któryś zapali piecyk. A ja w tym czasie muszę zdobyć troszeczkę plazmy.
Jeszcze mówiam?
Najlepiej zdobędę go na tym chłopcu, żeby przetrwać do końca tej misji. O, zaraz nawet ucieknie. No nie szkodzi, może sobie uciec. O, zapalili. I teraz jest kurz. A ja, w związku z tym... Kurde, nie mam wstrząsu.
Czy mogę on tu?
A ta dzwoni właśnie po hydraulika. Czy tam hydraulika.
Ja nie gorasz.
Nie wiem, czy hydraulika, bo hydraulik się tym raczej nie zajmuje.
Masz nogną.
Chociaż ja się na tym nie znam. W każdym razie po kogoś, żeby się zajął tym.
I głą.
Kominiarz powinien się tym zająć.
A to fajne plot.
Kurwa mać, za wcześnie to wszystko zrobiłem. Najpierw muszę mieć wstrząs.
Grunie przejmu rago.
A to ciebie już nie potrzebujemy. Powinien za chwilę się pojawić. I teraz będziemy musieli się spieszyć z uwolnieniem tych dwóch.
Nie żałujże się, bo... Gdzież kujenia?
Ich no tylko.
Pojawił się hydraulik.
No jednak hydraulik.
Może ci się przydać do ujawnienia szczątków.
Powinien podciągnąć spodnie. No dalej, dalej. Frajerze, co tak długo ci się to odnawia? Szybciej. Już tam ding dong, ding dong.
Grzechu jest robala. Jać na jakie?
Tak, niech robala.
Artefakty i broń.
Artefakty, broni. Robisz, robisz. Robisz.
Pata na płocie. Czekajmy, kaczko. Jeszcze mu dziam.
Okej, teraz na dół trzeba zrobić. Najpierw, najpierw niech się zajmie tym. A tak w ogóle to do zobaczenia w następnym odcinku.
No weź mnie to.